siedemnastego grudnia, Strzelce, warun jest, koledzy jakoś nie mają ochoty latać. Ja przyjechałem, żeby po pierwsze przetestować, e, prze, e, przelufcić Nutka, bo dawno nie był e, przywietrzany e, przeze mnie. E, a w ogóle to się chcę przelecić, bo dawno nie było u nas w ogóle warunu w Kujawsko-Pomorskim, takiego do, no, rozsądnego warunu oczywiście. E, tutaj chcę przy okazji przetestować mój stary, w nowej wersji pomysł e, fi-, e, filmowania, e, a mianowicie na udzie. Kiedyś miałem taką prowizorkę, poleciałem, zrobiłem nawet filmik, fajnie, stabilizacja była, elegancko działało. E, nawet film e, zrobiłem, to jest para rock and roll, coś tam, coś tam, co nie? A teraz już zrobiłem taki docelowe e, rozwiązanie. Tutaj akurat zwisają gumy, tu jest fragment takiej rury P C V-ki, co będzie na udo założone. No i powiedzmy ten system mocowania kamerki z taką sprytną rączką, że w momencie jak przekręcę, to, to mam zwolnione, mogę sobie dowolnie e, kręcić e, góra-dół. E, tu z boku mam pokrętło, tylko mi jest niewygodnie, bo trzymam w jednej ręce aparat, drugą mam, trzymam tutaj. Jest takie drugie pokrętło, że mogę przekręcać kamerkę w tę stronę, jeszcze mogę ją obracać, także yy, no, chcę dzisiaj wypróbować w powietrzu to. Aczkolwiek już pierwsza próba kiedyś na prowizorce była i wyszła bardzo, bardzo obiecująco, bym powiedział. To jest teoretycznie, powiedzmy, że docel. O, także odpalam e, i startuję. O. Startuję na tych naszych patentach, to znaczy yy, za wewnętrzne linki rzędu A. Tutaj te cztery centymetry, skrzydełko pięknie, leciutko wstaje, silniczek ciągnie. O. Tak to wygląda. Tutaj mogę sobie tak, tak mogę skręcać w dowolne strony i widzę, co jest nagrywane. O.
No i polatałem dzisiaj łącznie czterdzieści prawie minutek, trzydzieści dziewięć, coś tam i trzydzieści jeden kilometrów. Jest piętnasta jeden, ale dzisiaj chodziło o to, żeby przegonić, e, przewietrzyć Nutka, no i spra-, e, sprawdzić, jak to będzie z tym, e, z tym mocowaniem kamerki. No muszę przyznać, że bardzo ergonomicznie, wszystko przyjemnie. Także i widać, co, co się filmuje. E, nogą można wskazywać, pokrętłem można kręcić, wychylać w każdą stronę na siebie, tak jak się chce. Także tylko troszkę według mnie za długie są te, te gumy, to je skrócimy, co nie, i będzie very cacy. O, dobra, kończymy na dzisiaj. Było very, very super. No i podejrzewam, że to był ostatni yy, raz w tym roku, bo patrzyłem na pogo-, prognozę pogody, to tak nie bardzo do świąt było na latanie. No dzisiaj wykorzystałem dzień na maksa. Składam i spadam do domciu na obiadek. O.